Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku wagi. To czytanko będzie na pracę w miesiącu maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cześć, Iwi się kłania. Energią tego miesiąca dla Was to cesarzowa. Cesarzowa, więc to jest energia bardzo spokojna. Jakbyś, hmm, mam wrażenie, że w maju nie będziesz miał powodu do zmartwień. Będziesz przyjmować po prostu to, co ci przyniesie los. To jest podejmowanie właściwych decyzji. Coś się zakończy, coś w sposób, jaki oczekujesz, więc <clears throat> myślę, że wszystko dobrze się poukłada u Ciebie w maju, jeśli chodzi o pracę, finanse i tak dalej. No tutaj zobacz, masz słoneczko, moc. Cokolwiek nie pytasz, to się zrealizuje. <clears throat> Wszystko będzie jakby szło po Twojej myśli. Będziesz zaspokajać swoje ambicje. Jeżeli czekasz na lepsze stanowisko, to takie otrzymasz. Będziesz korzystać z owoców wcześniej wykonywanej pracy. Jeżeli chodzi o uczniów, studentów, to widzę tutaj powodzenie w szkole i na studiach. Także myślę, że te projekty czy praca naukowa, wszystko to będzie jakby dobrze oceniane, przyjmowane przez innych. Osiągniesz swoje, swój cel, więc myślę, że cokolwiek i o cokolwiek pytacie, tutaj bardzo fajnie się ułoży u Was w maju. Mm. Hmm. Myślę, że co niektórzy nawet będą mieć awans czy podwyżkę, sukcesy zawodowe, no cokolwiek chcecie. Naprawdę bardzo fajny ten miesiąc dla Was, nie lwy, a wagi. Więc zobaczymy, <clears throat> dopowiemy sobie tutaj właśnie to słoneczko i, i to moc na pracę u osób spod znaku wagi. Mhm, w maju dwa tysiące dwudziestego drugim roku.
<laughs> No proszę, szczęście, radość z jakiegoś powodu. Tutaj znowu słońce wyszło. Słuchajcie, ja nie wybieram tych kart, one są w mojej ręce, ja je po prostu yy, kładę na stół i właśnie takie u Was będzie, taki właśnie dla Was będzie maj. Radość z jakiegoś powodu. Tutaj jakieś, myślę, że Wasze mm, jakieś projekty, jakieś coś się zrealizuje, na coś czekałeś i będziesz miał powód do radości, że wreszcie coś się ułożyło. Po Twojej myśli wszystko, i kasa, i, i, i projekty, i to, w jaki sposób chcesz pracować, z kim, i współpraca z ludźmi, no cokolwiek byś nie zapytał, czy nie zapytała. Mm. Tutaj mamy, proszę, nowe pomysły. Tutaj będziesz kombinować, jak osiągnąć swój cel jeszcze lepszy, lepsze, by były jeszcze lepsze rezultaty pracy. To jest również współpraca z zagranicą. Hmm. No super. <laughs> Zobaczymy, jaka jest rada na tą sytuację. No wieża. No tutaj naprawdę wszystko zacznie się układać po twojej myśli. Wieża mówi o, mm, o tym, byś był zdecydowany, czy zdecydowana. Sprzeciwiaj się, kiedy ktoś będzie chciał narzucić y, swoją wolę, czyli się tak w, no, nieładnie wpieprzać w twoje interesy. Więc nie pozwalaj sobie na to. Mm. Musisz uświadomić sobie, że w maju y, czekają cię nagłe wydarzenia, nagłe zdarzenia. Y, będziesz się musiał do tego przyzwyczaić. Tyle. To będą zawirowania, ale takie, które spowodują mm, twoje spełnienie. Hmm. Będziesz w szoku, jak się fajnie wszystko dobrze zrealizuje po twojej myśli. Jaka afirmacja na pracę dla Was, wagi, przyjdzie na miesiąc maj? Na pracę. Czułość. <laughs> Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Mm, proszę. Na spokojnie, <laughs> naprawdę. Będziesz przyjmować to, co ci przyniesie los. I będzie wszystko dobrze. Mm, taki będziesz w fajnym nastroju.
Dobrze, kochani, mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłam. Ja życzę ze swojej strony spełnienia marzeń, dużo radości, powodów do radości, słońca, spełnienia i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!